Tysiąc łapek w górę w pierwsze piętnaście minut pod tym filmem, to farbujemy moje włosy na fioletowo. Jedna łapka w górę pod tym filmem to również jeden fałdolec więcej do giveawaya w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku wygrywa ta osoba. Aby wygrać te wszystkie fałdolce, wystarczy strzelić łapkę w górę, komentarz z odpowiedzią na pytanie, które w tym momencie widzicie na ekranie, oraz subskrypcję z dzwoneczkiem i zostanie ziomkiem. Dzisiaj mam dla was najgorsze glitche, które niszczą Fortnite Battle Royale i serdecznie zapraszam was do oglądania. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym wam pokazać w dzisiejszym materiale, jest całkowita niewidzialność. Całkowita niewidzialność w Fortnite Battle Royale to już od czasów Shadow Bomb coś niespotykanego. Natomiast podczas pojawienia się nowych granatów z Shadowem możemy napotkać taki sam glitch, jaki widzieliśmy ostatnio. Jest niestety potrzebny do tego respawn partner, czyli możecie to zrobić tylko w trybie duo, składy i tak dalej, i tak dalej. Aby to zrobić, wystarczy zabić się dokładnie w tym miejscu, który widzicie na filmie, jadąc bolerem i używając Shadow Bomby. Jeżeli już to zrobicie bez problemu, wasz teammate będzie mógł was podnieść, iść do najbliższego respawn vana oraz podnieść was i wtedy będziecie całkowicie niewidzialni. Będziecie mogli używać broni i robić wszystko, co tak naprawdę może robić zwykły gracz, ale będziecie całkowicie niewidzialni. Sami zobaczcie, szybko giniemy w tym miejscu, używając Shadow Bomby i bolera, oraz respawnuje nas nasz teammate i możemy całą grę stać się niewidzialni, co spowoduje, że na pewno będziecie mogli wygrać swoją pierwszą grę dosyć łatwo. Natomiast pamiętajcie, że takie bugi i glitche, jeżeli ktoś was zreportuje, są po prostu banowalne i bez problemu możecie dostać permanentnego bana, nawet za to, że po prostu właśnie wygraliście w ten sposób grę. Nie polecam tego używać, natomiast możecie spróbować i strollować swoich znajomych na customach bądź innych różnych rzeczach, w których nie ma żadnych nagród, a ja przechodzę sobie dalej. No i kolejna już na dzisiaj rzecz, która całkowicie niszczy Fortnite Battle Royale od jakiegoś czasu, to latające budowle. Jeżeli chcemy wybudować sobie taką budowlę, możemy to zrobić bez problemu, a żaden przeciwnik nie będzie w stanie nas skolapsować. Aby to zrobić, wystarczy postawić właśnie taką platformę, jaką widzicie na filmie. Jeżeli już to zrobimy, bez problemu będziecie mogli sobie zedytować tak ściany, aby nie zawaliły się one po tym, jak nasi przeciwnicy je po prostu zniszczą. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Po edycji tych dwóch ścian, które widzicie w tym momencie na materiale, robimy Schodzimy sobie po prostu na dół i rozwalamy nasze schody. Aby to, wy... Aby to zadziałało poprawnie, rozwalające schody musimy natychmiast zastąpić nowymi schodami, które po prostu będą znajdować się w tym samym miejscu. Jeżeli już to zrobimy, voila, mamy naszą latającą budowlę, po której możemy chodzić. Prawda jest taka, że tej budowli absolutnie nie jest nam w stanie nikt skolapsować, nie jest, nie jest nam w stanie nikt jej zniszczyć, dopóki sami tego nie zrobimy. Jest to budowla, która po prostu daje nam O P przewagę nad wszystkimi przeciwnikami w grze i sami zobaczcie, że wiele takich budowli można by było nastawiać podczas gry w Fortnite. Pamiętajcie tylko, żeby nie marnować matsów za często i nie wykonywać tego glitcha ze względu na to, że możecie dostać bana, no ale wiadomo, warto to wam było pokazać, bo jest to naprawdę ciekawy glitch, który to powinien zostać usunięty w trybie natychmiastowym z Fortnite Battle Royale.
No i przechodzimy sobie płynnie do kolejnej rzeczy, którą to będą nielimitowane Shadow Bomby. Nielimitowane Shadow Bomby potrafią być uciążliwe w Fortnite Battle Royale. Jeżeli chcemy to użyć i być w tym efekcie, cały czas wystarczy pokonywać kroki na filmie. Jeżeli użyjemy swojej Shadow Bomby i zbudujemy sobie właśnie taki Sfenos jeden na jeden, będziemy mogli bez problemu cały czas utrzymywać się w stanie właśnie niewidzialności. Jeżeli już to zrobimy, używamy naszej Shadow Bomby i skaczemy sobie po ścianach. Ciekawostka jest taka, że po prostu jeżeli skaczemy po ścianach w Fortnite, bez problemu będziemy mogli sobie zrobić niewidzialność na cały czas, co spowoduje, że nasi przeciwnicy będą troszeczkę skonfundowani. Jeżeli nasi przeciwnicy wejdą do naszego Sfenosa, będziemy mogli spaść na ziemię, natychmiastowo stać się widzialni oraz zabić swojego przeciwnika, co spowoduje nie lada zaskoczenie. Pamiętajcie, że nie jest to bug, więc możecie tego używać bez problemu, ponieważ jest to dostępne w grze, możemy skakać po ścianach cały czas i po prostu nie być zauważalnym dla swoich przeciwników. Natychmiastowo spadając na ziemię mamy już celownik i pompę w swojej ręce, przeciwnik nie wie, co się dzieje i zazwyczaj kończy on śmiercią. Sami zobaczcie, jak to wygląda na filmie. Pamiętajcie, aby to zrobić, wystarczy użyć Shadow Bomby i skakać po swoim Sfenosie dookoła na, po ścianach, co spowoduje, że będziecie niewidzialni przez cały, cały czas. Jest to bug natychmiastowy do usunięcia ze względu na to, że Fortnite Battle Royale nie powinno mieć to miejsca, a wydaje mi się, że cały czas takie bugi niepotrzebnie pojawiają się w grze. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, bo dla mnie jest to naprawdę karygodne. Nie chcecie dostawać fall damage'u oczywiście w Fortnite Battle Royale, jest to jak najbardziej możliwe i jest to bardzo proste do zrobienia. Aby zrobić taki trik, wystarczy bezproblemowo lecieć sobie na naszych wirach, które zostały dodane w sezonie dziewiątym Fortnite Battle Royale. I oczywiście jeżeli z tego wiru zlecimy i będziemy bez problemu mogli udać się na jakikolwiek wehikuł, czyli na przykład na Quad Crashera, czy na przykład deskę, boler i co, cokolwiek innego, wtedy bez problemu nie będziemy otrzymywać żadnego fall damage'a, jeżeli z niego wysiądziemy na przykład bardzo, bardzo wysoko. Sami zobaczcie, jak to wygląda na filmie i wydaje mi się, że jest to dosyć karygodne i nie powinno mieć miejsca w Fortnite Battle Royale. A wy oczywiście swoją drogą dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Kolejnym bugiem, który męczy nas w Fortnite Battle Royale już od jakiegoś czasu, to ginięcie w kulkach, czyli jeżeli jedziemy sobie kulką, wysiadamy i po prostu giniemy, dostajemy całkowity damage. Dlaczego tak jest? Prawdopodobnie deweloperzy odkryli problem, ale nie są w stanie go wyeliminować. Kulki czasami potrafią pojawić się u dwóch graczy jednocześnie na komputerach. Jeżeli jeden zabierze kulkę, to drugi również będzie mógł ją zabrać z tego samego miejsca, natomiast będzie to dosyć dziwna akcja. Jeżeli na przykład atakujemy kulkę jednego z graczy, kulka drugiego również dostanie obrażenia. Tak samo jest w przypadku wysiadania. Jeżeli po prostu wysiądziecie z kulki, kiedy wasz ziomek, który zabrał tą samą kulkę wcześniej, również zginie już wcześniej na mapie, to wy dostaniecie taki sam damage wysiadając z kulki, jak i ten ziomek po otrzymaniu obrażeń od swojego przeciwnika, jak i z tej kulki wysiadł. Więc wydaje mi się, że jest to glitch do usunięcia i całkowicie niszczy on grę, bo jest naprawdę niesamowity. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, czy tutaj widzieliście kiedyś takiego buga w Fortnite, czy spotkaliście się już z tym, że zginęliście po prostu za darmo wysiadając sobie z kulki. Mnie osobiście już to zdenerwowało kilka razy i kilka razy już miałem okazję z tego powodu wyłączyć grę. No ale cóż, lećmy sobie dalej.
No i kolejny już glitch, który męczy nas od bardzo, bardzo, bardzo długiego czasu, to oczywiście First Person Glitch. First Person Glitch już był w poprzednich sezonach Fortnite Battle Royale przy okazji dodania armat. Natomiast wydaje mi się, że nie jest to naprawione do końca ze względu na to, że robiąc to samo w bolerze, po prostu będziemy mogli zużyć naszego First Person Glitcha nawet na publicznej grze. Aby to wykonać, wystarczy znaleźć sobie swoją kulkę i po prostu będąc w kulce wyrzucić sobie broń oraz z niej wysiąść. Wtedy będziemy mieli tryb pierwszoosobowy i bez problemu będziemy mogli strzelać z łuku. Każdej innej broni, którą napotkamy na swojej drodze, bez problemu będziemy mogli strzelać z pierwszej osoby, co spowoduje, że naprawdę niemałe zdenerwowanie od graczy, ze względu na to, że bardzo ciężko jest nas trafić, bo chodzimy po prostu pionowo, tak, chodzimy po prostu pionowo, całkowicie w drugą stronę na komputerze przeciwnika, a na naszym komputerze widać to naprawdę dosyć dobrze. Dajcie znać w komentarzu, czy kiedykolwiek użyliście tego glitcha w grze, bo mi osobiście się zdarzyło kilka razy tego użyć po to tylko, aby po prostu w Fortnite Battle Royale zrobić troszeczkę na złość deweloperom, którzy tych bugów całkowicie nie usuwają, ponieważ z bolerem, z armatą i z każdym innym wehikułem był ten sam problem i wydaje mi się, że Epic Games powinno już się do tego przystosować. Pomijając już wszystkie tryby niewidzialności, pomijając pierwszą osobę i wszystkie latające budowle, które w dzisiejszym odcinku nam się znalazły, sami zobaczcie, jak można schować się po prostu pod lawą przed przeciwnikami. Jeżeli nie znamy tego glitcha, absolutnie nie będziemy w stanie zobaczyć naszego przeciwnika, który znajduje się w tym miejscu na samym dole, jeśli nie będziemy tego glitcha znać. Jeżeli będą dwie osoby na mapie, będzie bardzo ciężko go dostrzec, a nasz przeciwnik bez problemu będzie mógł wyskoczyć właśnie z tego miejsca i zabić nas, jeżeli będziemy już bardzo blisko. Jest to naprawdę dosyć dziwne, że Epic Games całkowicie nie usuwa swoich bugów z gry i tak jak mogliśmy schować się pod wodą już wcześniej na Loot Lake'u, tak teraz możemy się schować jakąkolwiek emotką pod lawą. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Jest to dosyć dziwna sprawa i wydaje mi się, że jak najszybciej powinna zostać usunięta z gry. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takich glitchach i czy chcielibyście, aby zostały one usunięte, czy też wolicie grać właśnie w ten sposób. No i kolejnym, ostatnim już na dzisiaj glitchem to sekretna jaskinia. Sekretna jaskinia znajduje się przy tym samym wodospadzie, którym to mogliśmy sobie kulką wlecieć i bez problemu przeczekać tam całą grę. Teraz po update'cie jest tam sekretna jaskinia, którą możecie zobaczyć w tym momencie na ekranie. Jest to naprawdę dosyć ciekawe, że możecie tam przeczekać całą grę i jeżeli ostatnia strefa byłaby właśnie w tym miejscu, bez problemu moglibyście tą grę sobie po prostu wygrać, bo nasz przeciwnik na pewno by nas tam nie znalazł, a bez problemu moglibyśmy sobie stamtąd wylecieć z pełnym lutem, z pełną ilością H P oraz kevlarem. Jest to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo słaby bug i wydaje mi się, że nie powinien on mieć miejsca w grze, tak jak każdy inny bug. Podsumowując wszystkie glitche w dzisiejszym odcinku Fortnite Battle Royale, nigdy nie będzie dobrze, dopóki Epic Games nie przyłoży się całkowicie do usuwania błędów z Fortnite. Niedopuszczalne jest to, aby gracze byli niewidzialni, mogli używać jakiegoś itemu w nieskończoność ze swojego ekwipunku bądź strzelać nieskończoną amunicją. Jest to naprawdę niesamowite, że gracze w ten sposób oszukują system, a Epic Games nic nie jest w stanie z tym zrobić praktycznie od pierwszego sezonu. Jak wiadomo, gra jest darmowa, no ale co? To Spodziewamy się po takiej grze, która zarabia takie miliony dolarów, że po prostu takie błędy będą bezpodstawnie usunięte i każdy z nich zostanie naprawiony. A tutaj przez jakiś czas właśnie te bugi działają i na pewno do następnego patcha będą one działać. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, a ja będę już na dzisiaj kończył. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że wam się spodobał. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych. Piąteczka, no i cześć!